Siemanko widzowie, to ja Robojacek i dzisiaj sobie gramy w grę o nazwie Brawl Stars. No i dzisiaj chciałbym pograć sobie na moim pierwszym koncie, bo mam trochę nowych rzeczy. Tutaj jak widzicie mam nowego zadymiarza i mam trochę nowych zadymiarzy tutaj, na przykład Kieła i różne, i dużo więcej. Na przykład ostatnio sobie odblokowałem Maxa, jeszcze sobie odblokowałem pana P, Basza widzieliście, a Kiełem y, już grałem. Dzisiaj nie pokazywałem, więc dzisiaj sobie nie pogramy. Dobra, to za- widzimy się zaraz, jak już będę w rundce. Dobra widzowie, jesteśmy już w rundce, no i y, gramy sobie w trybie duo tego, starcie w trybie duo, no bo mi się chciało grać w duo. Y, teraz zależy tylko od mojej osoby, z jaką gram. I też będę chciał sobie y, pograć dzisiaj Maxem, bo on też jest dobry na y, starcie w trybie duo, albo takie ten z kimś rundy na przykład. Dobra, ale już widzę, że ma Stew. No, Stew przez jedno U, jakby co. Oj, tutaj go pokonuję. Aha. Oczywiście to nie, da, nie gramy y, zagraj ponownie. O Jezu, mam sześć dziewięć pucharków. Jezus, jak to wygląda. Dobra, no to będziemy mogli zaraz sobie zagrać Maxem. Będziemy go, go sobie też zupgrade'ować, bo nie ma, nie jest jakiś, nie ma jakiejś dużej mocy. <clears throat> Bo ma na razie, mój Max ma na razie siódmą moc tylko, więc będę musiał go zrobić na jedenastą, żeby miał Maxa. <clears throat> No Maxa, max, y, maksymalną rangę, czyli jedenaście. Dobra, w sklepie nic ciekawego nie ma. A legendarne stardropy sobie od, y, odbierałem już. Chyba że będą jakieś nowe. Albo są, nie ma na razie. Tutaj na razie nie ma, w ogóle dołączajcie do mojego teamu. Yy, robo, roboty Robojacek. Już mam jedną osobę w klubie. Tutaj trzynaście tysięcy już ma mój klub. Dobra, no to lecimy z kolejną rundą już sobie. <clears throat> Czekamy. Dobra, gram sobie z, buz, z basem. Z buzem. Dobra, jadę tędy. Oj, on będzie szybciej. On tutaj nie wskakuje? A, mój dobry jest. Mój y, ten jest dobry. Ten bas, bus, więc będziemy, więc chyba będzie wygrana runda kolejna. Czemu ja mam dwie, dwa spraye takie same? W ogóle y, pamiętajcie, żeby... Nie, już wam nie przypomnę, no bo pewnie gdy to oglądacie, no to już nie ma eventu halloweenowego. A ja to nagrywam wtedy, kiedy już jeszcze jest.
Chyba, chyba że już się skończył, nie pamiętam. Zaraz sobie będziemy mogli sprawdzić. Ja mam, y, bo jest do odbioru ta ikona gracza. O, wygraliśmy. Ja nic nie robiłem, jedynie skrzynki rozwalałem. Dobra, plus dziewięć pucharków, łatwe pucharki, nie gram ponownie. Dobra, jest to yy, wydarzenie eventowe? Nie ma już. Okej. Okay. Yy, no to sobie tutaj mój ulubiony zadymiarz to kieł, nie zmieniam. Nie kiełek, tylko kieł. Zaraz sobie yy, teraz najlepszy. Yy, dobra, co ja miałem? A, zmienić na Maxa. I teraz sobie Maxem chcę zagrać w zadymę. I nie zadymę, a zadymę jednak. A jeszcze coś jest fajniejszego tutaj, bo czy nic nie ma, nic. Okej. Okay. Moi znajomi są nowi, niektórzy, no, niektórzy starzy, starzy, więc git. Dobra. Lecimy dalej. Robojacek jeden, oczywiście. Dobra, lecimy. Jezu, co to za mapa? Jak ja nie, jak ja nie cierpię takich map. Trzeba naokoło iść. Okej. Dobra, sobie poradzę. Ona chce do mnie iść? Na pewno? Nie wiem, po co ona to zbudowała. Y, on to zbudował, lub ona, zależy kto gra y, tym zadymiarzem. Y, po co to zrobiła? Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że z ogarami gram, a nie to, co było y, wcześniej, jak sobie grałem po prostu. <clears throat> Jezu, a w ogóle dajcie znać, czy chcecie, żebym zagrał sobie z przyjaciółmi. Mój... Kurde, serce, jak ja go nienawidzę. <clears throat> Jak ma ulta. Dobra, pokonamy go, pokonamy. Co jest? No jak ja... Jezu. Jak ja tego nienawidzę. No i teraz... Ja gram z botami, on w to specjalnie wchodzi. No i strzelam na gola. Nie strzelam. No i strzelam. jeden zero, przegrywamy. Dobra. Albo nie, nie odpalam, bo oni to zmarnują. A ja nie chcę mojego ulta z, y, uży, zużywać. Gdy on nie jest tak, łat, y, tak łatwo. Do, go się tak łatwo nie zdobywa. No nie, no. Z kim ja gram?
No nie, Surge nie. Jezu, ale to długa runda jest. To jest długa runda. Musimy pokonać Surge'a, bo wtedy mu się ten... O nie, no kurczę. Musimy Surge'a pokonać, bo, yy, bo mu się yy, ten... Nie. Uff, myślałem, że to... Dobra, szybko podaj. Oj, nie. Penny nie. No nie, no przegraliśmy, no. Z kim ja gram? Ja z totalnymi nieogarami gram. Totalnie. Dobra, tutaj Surge idzie. No i przegraliśmy. Nie, no i się tam zrespił. Zrespił. No i przegraliśmy, Jezus. Dobra, ja już nie gram, ja gram sam od dzisiaj. No teraz gram sam, tylko mi odejmuje pucharki. Starcie w trybie solo. Coś fajnego? Czy to Liga Mocy tylko? Nie, to Liga Mocy. W ogóle ostatnio, w ogóle ostatnio sobie wbiłem pięć tysięcy pucharków. I właśnie odblokowałem sobie wtedy Maxa i tego kieła właśnie. I nimi sobie dużo grałem jeszcze panem P. A właśnie, pana P nie używam. Czemu? Dobra, gramy sobie nie w batalię. Tylko w starcie. Dobra. Jest git. Idziemy sobie grać. No to czekamy, aż nam się załaduje. Jak będę miał z kimś grać tak obok mnie, albo będę z kimś rozmawiał przez telefon, no to mogę, ale nie tak jakby, że nie mam z nim kontaktu. Szkoda, że nie ma takiej opcji, że można sobie po prostu tak rozmawiać. O. Dobra, nie idę do niego, bo jeszcze mi coś zrobi, du- dużo mi coś, czego... O, pokonana. Ja to jestem dobry. Panem P. Dobra, pokonana. W razie czego musiałem to użyć. Dobra. K. Dobra, tutaj nie mamy nic. O, tutaj skrzynki dwie. Git. Skrzynki dwie, dwie do rozwalenia. W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy macie jakiegoś skina. Yy, ten, odblokowanego z Halloweenu. Yy, z Halloween... Jakiegoś Halloweenowego skina. Yy, ten. Na przykład ja mam do pana P tego. Dobra. Tutaj sobie... Ale on ma fajne w ogóle to, taką tą. Jak się oddalam, to to się zamyka. Jak... Nie, to jest zamknięte. Nie zobaczę. On tu gdzieś stoi, se kampi. O, wiedziałem. Nie, to moje. A dobra, może umrzeć. Oni serio? Chcą mnie rozwalić? Czy co? O, dobra. Pyk.
No może mnie tak gonić. Ja i tak go mam. Dobra, no i git. No i jakiś ten został. No nie, zaraz będzie, będę miał tego, no i wygram. Wystarczy, że będę miał ulta. No i już wygram. Czemu ja tu... A, dobra. Bu. Łapka w dół. Dobra. jedenaście, jedenasta ranga, okej. Jezu, co ja mam z tymi liczbami? Znowu jest sześć dziewięć liczba. Dobra, na kiedy będę sobie mógł odblokować coś jeszcze kolejnego tutaj na pięć tysięcy trzysta? Raz, raczej dzisiaj sobie jeszcze nie wbijemy. Dobra, lecimy sobie teraz... Hmm, kim zagrać? A, dobra, kim będę y, se y, pogram dzisiaj. Do stu, sto pucharków co dzisiaj nim biję. Przynajmniej, przynajmniej chcę w nim być, bić. Bić tyle. Ale może się to nie udać. Dobra, El Primo. El... <clears throat> Pyk, pyk. Oj, nie. Search. Oj, nie zdążę. Nie, nie, takiego nie jest, tylko tak na daleko. Dobra, nawet on, ten typ nie wie, że search jest, że kieł jest na blisko bardziej niż na daleko. Dobra. Oj, nie. O, okej. Tutaj nikogo nie widzę. Tutaj też. Tuka, tutaj Tika. Może sobie... Nie, no po co ja użyłem tego ulta? Na niego. Dobra. Pyk. Nie Rosa. Rosa. Mm, idź. A dobra. Oj. O. Grałem tak czy siak. Dobra. I popcorny. No i wygrałem. I łapka w dół, bo słabo grał. Nic nie musiałem zrobić tak naprawdę, bo mi się jakiś ten, bo mi nity ją rozwalił. Dobra, no to zaraz jeszcze dwie rundy z y, tako, no i git. Zaraz sobie, y, war, zaraz wam pokażę, ile ja mam w ogóle wybranych, wygranych na, y, gra, na grach solo. Jeszcze w potrójnych mam trochę. W ogóle dajcie znać też w komentarzach, ile macie, ile macie pucharków na swoim y, koncie. Swoim takim ogólnym, nie na multikontach. Tak jak ja mam na przykład nową serię. Od zera do milionera, dobra. Tutaj tik, więc trzeba uważać. Trzeba uważać, ja wchodzący w jego bomby specjalnie. Dobra, dziewięćdziesiąt trzy H P. Dobra. A, mam w ogóle emotkę do niego, muszę sobie zmienić, bo dostałem ze Stardropu. Dropstara, nie wiem, kto tam woli mówić tak i tak. Dobra. Tutaj chyba nikogo nie ma. Nie wiem, czemu oni nie idą na środek.
Zaraz sobie wezmę na, yy, tego Franka, bo na nim ma najwięcej pucharków. I zobaczę, jak to jest trudne granie na takim trudnym poziomie. Tylko jeszcze sobie wbiję na tym kieł, na kieł. Na kieł. Oj, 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 oj. Nie wiedziałem, że on tak działa. No i przegra. O, okej. Gdybym nie wziął, gdybym do niego ciągle podchodził, no to bym umarł. Dobra, niech mi się H P zregeneruje. Dobra, no i typ. Myślał, że pewnie chce z nim teama. Pewnie myślał, że chce z nim teama. teama. Aha. Pewnie se w... Nie wiem, co się stało. Pewnie se w chmury wszedł. Dobra, no to jeszcze raz, jeszcze dwa pucharki. Jak będę już na piątej, yy, na piątym miejscu tutaj, no to będę mógł sobie już specjalnie... Nie na piątym, trzecim. Albo na czwartym, nie pamiętam. Na czwartym się chyba plus dwa, trzy dostaje. Tak jak ma się poniżej stu pucharków. Okej. Pokonuję. Dobra. Jessie będę musiał tutaj pokonać, bo mi trochę przesz... przeszk... No nie, co ja zrobiłem? No dobra, i tak jak tutaj... Serio? To są boty. Nita to bot tutaj. No nie, no i co ja robię, no. No nie, no. A i tak szóste miejsce. Proszę, dodatkowe pucharki, proszę. Jest, plus dwa, sto idealnie. A gdzie moje błyskotki? Gdzie moje dziesięć błyskotek? Halo. Błyskotki. A Max to nie pięć tysięcy przypadkiem? Chyba tak. Dobra, w sklepie zobaczmy sobie jeszcze raz, co jest fajnego, no bo... Halo? Zobaczmy sobie, co jest fajnego tutaj. Tego na pewno nie będę kupował. Leona też nie, Stu też nie. Ale fajny ten skin ma. Tutaj tak samo. Tutaj to nie jest trochę w sumie fajne. Tylko że ja nawet nie mam tych skinów. Zadymiarzy w sensie. Dobra, tu nic nie ma. No to sobie zagramy teraz Frankiem i chcę zobaczyć, jak to tak naprawdę się trudno gra. W ogóle ten bus mi, ba, bus, nie wiem jak się mówi, czy bas, bus, bas chyba. Bas, no to bas, yy, do Frank, yy, bazem do Franka mi brakuje tylko dwóch pucharków, żeby wyprzedzić Franka na tym. Tu jeszcze, tu jest szesnasta ranga i tu tak samo szesnasta. Dwa pucharki, tutaj trzysta sześćdziesiąt jeden, tutaj trzysta sześćdziesiąt trzy, więc yy, sobie teraz nim zagram.
Na początku jak się ma nowego zadymiarza, to jest łatwiutko, ale później gdy się ma powyżej dwustu trzystu ten pucharków na, nim, na jakimś zadymiarzu, to się robi trudniej. Bo jeszcze tam do dwustu jest łatwo, ale jak się ma powyżej już y, tylu, no to nie jest tak łatwo. Ja w ogóle Frankiem nie umiem grać. Mam cztery gadżety. Colt to jest najgorsza postać na tą... Oj, okej. Colt to nie. Colt mi nic nie zrobi. Chodź tu, Colciku. No Jezu, ja nie cierpię takich tych, którzy uciekają. Nawet jak ma full H P, no to ucieka. Dobra. No nie, no i uciekają, no. Ja mam zero tych, dlatego nie lubię Franka. Dobra, Barley'e mnie tylko atakuje, tylko na mnie zwraca uwagę. Dobra. Nie. No czemu na mnie wszyscy? Halo, czemu na mnie? No Jezus, czemu na mnie? Wszyscy nagle, bo mam mało H P? Dobra. No to to by było już na tyle z Brawl Starsa, z mojego pierwszego konta. Ja się już z wami żegnam. Pa, pa.